Siemanko, witam was wszystkich ponownie w kolejnym Zagrajmy. Ja jestem Sturm, Komandor Sturm i przedstawiam kolejne Zagrajmy, a jest to Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie. Nie będę się rozgadywał co do tego, o co chodzi i w ogóle wszystko mieliście opisane w intrze. A kto jeszcze nie rozumie, o co chodzi, niech lepiej oglądnie film, bo aż wstyd nie oglądnąć tak zajebistego filmu, a dokładniej trylogii. Także czym prędzej zaczynamy kampanię. Mamy do wyboru siły zła, siły dobra. Tam widziałem, że chyba dwie osoby robiły siły zła, chociaż ja też wolę siły zła, ale żeby było, że ktoś pokaże też siły dobra. Tak więc będą siły dobra. A z racji takiej, że siły dobra mają zawsze pod górkę, wezmę wysoki. Pomęczę się, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Wcześniej coś próbowałem, to tutaj takie migawki były, jakieś dziwne kolory przez chwilę. Dobra. Tutaj coś pan Gandalf powie.
Mordor is the land of the Dark Lord Sauron. He has dominion over this bleak and wasted landscape and all who enter it.
Bardzo dużo woja. No, tutaj nam całe Śródziemie pokazuje.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness. The hobbit Frodo Baggins now bears the ring, guarded by a fellowship drawn from all the free peoples of Middle-earth.
Trochę duża ta wieża. <laughs> Nie no, żartuję.
The One Ring must be returned to Mount Doom and destroyed in the very fires of its creation.
Oj, oj, oj. Okej, także mamy pierwszą misję. Ja będę nagrywać misjami, a nie, że po 15 czy 20 minut. No jeśli będzie długa jakaś walka, no to to mogę podzielić na części. W każdym bądź razie mamy drużynę pierścienia, w której jest, jak tutaj też widzicie, fajny filmik. Taki jak... No nie, no takie krótkie interko można powiedzieć. Co do filmu. Taki fragment filmowy, także w naszej drużynie jest Aragorn, Boromir, Gandalf, Gimli, Legolas, Frodo, Merry, Pippin, Sam, aj trochę ich pomyliłem, kolejność, ale dobra. Także zaczynamy pierwszą misję, ja jeszcze sprawdzę, czy się dobrze nagrywa. Okej, jestem. Właściwie to nie powinienem mówić misję, ale chodziło mi o to, że sobie po prostu co mapkę będę robił odcinek. Także klikamy drużynę pierścienia i idziemy do Morii. Prosto z Rivendell.
Dobrze. Mam nadzieję, że mnie nie zabije od razu. Chociaż pierwsza misja... Właściwie pierwsze misje, jeśli chodzi tylko o grę drużyną pierścienia, bo potem to już zaczynamy trochę ciachać Rohanem, trochę Gondorem, to już się uformuje, a na razie to musimy przetrwać wszystkimi bohaterami, więc może być na początku trochę ciężko. Ale myślę, że zdziałam sporo. Podejmę to wyzwanie. W końcu zobaczymy, czy mi pójdzie dobrze. Zobaczymy, czy jestem dobry strateg, czy zły. Znaczy zły w sensie, że słabo gram, a nie, że złem gram. Morio, wczytuj się. Wczytuj się. Co to ma znaczyć? Okej. Pewnie jakiś... O, jest. Takie małe sprostowanie co do miejsca, w którym jesteśmy i tylko parę miejsc takich będzie, że filmik pokażą. Takie w sumie kluczowe miejsca co do filmu. Jakie się działy, jakieś epickie walki w ogóle. Swoją drogą nie wiem dlaczego, ale większość, właśnie może nie większość, ale nie wiem czemu tak jakoś Bitwę o Śródziemie 2 bardziej spopularyzowali, skoro według mnie jedynka jest dużo lepsza. W dwójce w ogóle nie ma żadnej fabuły i w ogóle związanej z bitwą, nie z bitwą, tylko w ogóle z Władcą Pierścieni.
This is no mine. It is a tomb. We have but one choice.
Dobra.
We must face the darkness of Moria.
Lecimy z koksem. I teraz tak, mamy do wyboru takie zdolności, one są ogólne.
We should never have come here.
Także na razie wezmę leczenie. I tutaj co do zdolności, Gandalf ma coś jak taki podmuch z laski. Aragorn ma leczenie, to jest jakaś mocniejsza strzała. Tu jest rzut toporkiem, Boromir na razie nic nie ma i niziołki mają rzucanie kamyczkami, więc od razu im tu przełączę. Niestety nie da się tabem przełączyć, bo jeśli nacisnę tab, to mi od razu wyskakują cele. Także pierwsze zadanie poboczne już zostało wykonane, czyli dać jedną moc, czyli te ogólne. Muszę jeszcze awansować wszystkich bohaterów na drugi level, znaleźć 5 skarbów, a następne to już po prostu przejść tylko drużyną pierścienia. Wszyscy muszą przetrwać i pokonać Balroga. No i tutaj mamy goblinki.
Dobra, i najpierw może Gimliemu dam, żeby Gimli awansował.
The wealth of Moria was not in gold and jewels.
A my się powoli, coraz szybciej przemieszczamy, bo gobliny nie czekają długo.
Be on your guard.
Jak wiecie, no, kto nie oglądał filmu, nie będę. Kto nie oglądał, to won stąd. Nie wiecie, o co chodzi. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście. Niziołki, chodźcie tu. Rzucać kamyczkami. No, nie pośpieszyliście się za bardzo. No, chlasnąć go. Dobra. No, tutaj Frodo, jak wiadomo, no kliknij się, żaden Boromir. Frodo, Frodo, nie Frodo. Frodo ma żądełko, czyli taki miecz specjalny i nawet tutaj zastosowali coś takiego, że jeśli jakiś potwór się zbliży, no to jego miecz się zaświeci na niebiesko. Dobra. A może na razie nie będę jeszcze używał skoku Gimliego, bo się nie opłaca na tak małą liczebność wojsk przeciwnika. Dobra, komu by tu dalej dać? Może Gandalfowi? Na pewno nie niziołkom. Niziołki mają słabe rzeczy. Właściwie w ogóle nic nie mają do wyboru. Mogę im co najwyżej dać tylko rzucanie kamyczkami. No i w razie czego mam leczenie ogólne i leczenie Aragorna, więc dwie pieczeni na jednym ogniu. Dobra. Ciupiemy dalej. Trzeba teraz tutaj, właściwie tutaj nie trzeba, ale mamy dodatkowe... O nie! Nie to chlaśnij jego i Gimli toporkiem rzucaj. Zobaczycie, jak on rzuci. O nie, to... Muszę się przyzwyczaić. Dobra, o nie, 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 teraz uciekać. Ponieważ trolle mają taką furię pośmiertną, że się rzucają przed śmiercią na wszystkie strony. I jest niesympatycznie, a i tak nie można go zaatakować. Właściwie jest chwilowo nieśmiertelny, jeśli ma taką furię, ale to jest jakiś tam procent szans, że się to pojawi. Niekoniecznie wszystkie trolle mają coś takiego.
Dobra, jak na razie mi idzie spoko. Wszyscy się leczą. Tutaj już powoli zaraz będę mieć kolejny punkt do przydzielenia. I lecimy dalej z koksem. Nie pamiętasz? Za dużo masła wpierdalasz. <laughs> Nawet się zrymowało. Dobra, Gimli. Bierzesz skok, może tutaj. O, pięknie. Jednak się opłacało wziąć zdolność Gimliego. Boromir sobie wziął, jeszcze Aragorn został i Legolas. Legolas w sumie szybko będzie expa zdobywać, ponieważ to jest łucznik wybitny. Nie tak dobry jak Robin Hood w końcu. Dobra. O, filmik macie takie intro małe. Znaczy nie intro, ale fragment.
Here lies Balin, son of Fundin, Lord of Moria. He is dead then.
<laughs> Ale se rzucił Gimli toporkiem.
We must move. We cannot linger.
Jakieś krzyki. Krzyki goblinów. Oho. Dobra. O, Gimli sam zrobił. Ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Dobra, zobaczymy, co teraz Gandalf zrobi. O, chyba nie za wiele. Dobra, naparzać dalej. Dobrze, że niziołki rzucają, to mi coś to pomoże. Jak zwykle Gandalf musi pierwszy obrywać. Pierwszego dziada trzeba atakować, oczywiście. Dobra, Aragorn, używaj zdolność leczenia. Na trolla! Szybko wszyscy. O, jest, udało się. Powaliłeś, Gandalfie. Dobra, udało się. Jak widzicie, teraz nie zrobił tej furii pośmiertnej. Teraz znowu Aragorn obrywa. Niziołki bliżej, bliżej. Dobra, leczenie. I naparzamy dalej. Oj, coś Boromir obrywa. Dobra, użyliśmy strach. Jak widzicie, sparaliżowani przeciwnicy.
I następny. Teraz tak. Pyk. Oho. Pyk. O, o. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, jestem. Chwilą musiałem przerwać. Boromir, uważaj! Uważaj, Boromir! O nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekać. Troll ma furię pośmiertną. Dobra, odczekamy sobie chwilkę, niech się podleczą, bo zaraz będzie
To the bridge of Khazad-dûm!
akcja. Akcja. Która jest niebezpieczna. Coś kiepska ta grafika. Nie ma co się rzucać w końcu, gra ma. No nie dużo lat, ale coś tam ma. Zresztą i tak według mnie jest dużo lepsza niż dwójka. No, podmuch, podmuch. O, i bardzo dobrze. Oczyściłem sobie troszeczkę przeciwników. I naparzają niziołki. Niziołki chyba muszę na dwójkę dać. Bo one zawsze z tyłu stoją, ale Legolas ma duży zasięg. Nie, For Gondor? To chyba mówił ten. Nie wiem. Boromir, o właśnie, Boromir. Dobra, naparzać, naparzać. O, nie ma furii, to dobrze. Następni. Chyba nie pominąłem żadnych skarbów. Co jest? Co to tak? Co jest? Tu już zniknęło? A nie, tutaj, dobra.
What is this new devilry?
O, o. Teraz tak.
Balrog of Morgoth, the demon of the ancient world.
Gandalf?
This foe is beyond any of you.
Dobra, ja może sobie zasejwuję. Jak wiecie, trudny poziom. Może na 2. Jak wiecie, trudny poziom. Może się okazać, że mi kogoś zabije, a jak mówiłem z początku, drużyną pierścienia jest ciężko. Tak więc, jeśli kogoś mi zabije, to będę musiał od nowa to przechodzić. A ja nie chcę tego ryzykować. Czemu się to tak długo sejwuje? No. Się okaże, że przerwę... O, jest, dobra. Dobra. Lecimy za światełkiem. W tunelu. <laughs> Dobra. Tu, tu, tu. Muza zajebista.
Bridge is close. Keep moving.
Niziołki, szybciej! Wasze nóżki są zbyt małe, by dotrzymać kroku bohaterom. Prawdziwym bohaterom. O.
Don't fall behind.
Ale Barloga nie widać.
No, łucznicy. Łucznicy. Legolas się z wami zajmie, że tak się wyrażę. Dobra, Legolas, bierz się za nich. Dobra, idziemy. Nie ma czasu się bawić. Chociaż Legolas mógłby łatwo expa dostawać. Okej. O, patrzcie, co to jest. To Balrog. Teraz będzie jazda. Tylko nie wiem, czy mogę się pozwolić zabić, czy muszę go całkiem pokonać. Nie pamiętam już, naprawdę. O! Nie, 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 Gandalf, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, teraz musimy to użyć. No, użyj i szybko. I na niego, na niego, na niego. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Teraz trzeba uciekać. Niech się ładuje szybciutko. Teraz powinien chyba skok zrobić. No. No, uciekaj szybko i tu. Jazda, jazda. I dobrze, i pięknie. Następnie. Oj, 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 nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj. Dobra. Jest, spoko, gites. Twoje płomienie. O, nawet sam Gandalf mówi, że nic mu to nie da. Dobra. I szybko, ładuj się, ładuj się. I dobra, myślałem, że będzie trudniej. Nie, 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 uciekaj, uciekaj, bo nie chcę ryzykować, że zaznasz ostrza Balroga. Dobra, gdzieś tutaj spierdzielamy. Dobra. I jazda. I ostatni chyba już atak, albo przedostatni. Okej, wygraliśmy, świetnie.
With the Balrog defeated, Fellowship continued their perilous journey.
No, nie mówiłem wam, tutaj możemy też mieć takie alternatywne zakończenie. Właściwie jeśli gramy złymi siłami, to mamy alternatywne, ale z siłami dobrymi też mamy w pewnym sensie alternatywne. Między innymi Na przykład Gandalf przeżyje w walce z Balrogiem, albo może też Boromir przeżyć. Tak, może przeżyć. Mogę zmienić? Nie, nie mogę, ale za to jednostką możemy zmieniać nazwę, jeśli skończymy walkę. Także... No nie dziwię się, że Legolas wygrał. W walce, jeśli chodzi kto najwięcej zabił, Gimli będzie smutny. Także udało się nam wykonać pierwszą lokację.
As the shadow of Sauron looms across the land, Lord Eomer and his horsemen must defend the villages of Rohan.
O, właśnie, lokację, może tak będę formułować. Lokacja pierwsza została wykonana, także będę to lokacjami dzielił na odcinki, także na razie, do usłyszenia, żegnam się z wami.